Witajcie, to avalkiz, to jest kolejny przegląd nowości, które pojawiły się na ostatnich streamach. Także dzień dobry, to jest cały czas stary Satisfactory. Tak jak mówiłem, kończymy tutaj rzeczy, doprowadzamy je do użytku. Na live'ach cała jakby budowa, a na odcinkach tylko jakieś takie mniejsze ciekawostki, podsumowańsko. Także tak, mam odpaloną produkcję płytek aluminiowych, tych tutaj gdzieś one tu były. Płyta aluminium. One się już ładnie robią, mam już ich tam kilkaset ładnie naszykowanych, wszystko ładnie, pięknie, bardzo, bo bardzo ładnie jest. Natomiast jeszcze przy okazji produkuję teraz kryształy kwarcu, na razie same kryształy, nic z nich nie robię. Nie robię też tych pochłaniaczy ciepła, bo tego aż tyle nie trzeba na co dzień jakby na tym etapie gry teraz jeszcze, który ja tutaj mam, żebym musiał to produkować jakoś automatycznie, tak samo turbosilniki. Natomiast mogę sobie to ręcznie w każdym razie zawsze jakby wyklikać na bieżąco potrzeby, jakbym coś tam potrzebował zrobić, jakiegoś górnika trzeciego poziomu czy coś takiego. Natomiast przydałoby się trochę tych kryształowych oscylatorów na przykład. Być może dzisiaj coś z tym zrobimy. Będę musiał mieć kable i będę musiał mieć wzmocnione żelazne płytki. No i kryształy kwarcu już się robią. Gdzie się robią, to ja wam zaraz ładnie pokażę. Tylko jeszcze tak, tutaj się w tej chwili robią kable. Tutaj się w tej chwili bada na przykład tam jakiś pistolet kolorów, to tam jeszcze robię teraz na bieżąco. A tutaj z kolei pod właśnie w tej chwili przylatuje i zaraz go tam jeszcze z czymś wyślemy. Przed chwilą leciał z rzeczami, żeby odblokować pojazdy. One już mam, no, one są u mnie już od jakiegoś czasu, tylko po update'cie troszeczkę się zmieniło drzewko i trzeba było je teraz wybadać jeszcze raz. Natomiast to wszystko będziemy robić też na nowym sezonie od początku, tak jak należy. I tutaj też w tym mamie, tym osobnym, bo tu już nie ma go tutaj, tu jest pusto. Kiedyś był tu, teraz jest osobny. Ja tutaj jeszcze mam, co tam jeszcze mam właściwie? Co mi zostało? Coś mi tu zostało jeszcze w ogóle? Produkcja stali mi została tylko. Tylko i wyłącznie. Nic więcej tutaj nowego nie ma. Szósty jest cały, siódmy jest cały. Ósmego jeszcze zdaje się nie ma, bo tu niby jakieś nagrody się pokazują, a to są te, które kliknąłem wcześniej tutaj przy chyba produkcji stali. Nie wiem, ale robimy produkcję stali w każdym razie. Wrzucę tutaj tyle, ile mam tych rzeczy. Co tu jeszcze? Wirniki i ramy są potrzebne. No to sobie później jeszcze dorzucę, jak tam będę gdzieś po drodze, to sobie wezmę, żeby nie zapomnieć. No i tak, słuchajcie. Produkcję sobie wezmę jeszcze jakieś druty tutaj, znaczy pręty jakieś sobie wezmę. Tak trochę, żebym miał na bieżąco takie podstawowe, powiedzmy, rzeczy. 300 tego, 300 tego. Jakieś kable można by było w sumie wziąć tutaj, akurat one się robią ładnie. No właśnie się nie robią, dobra. Te się nie robią, bo zamiast tych kabli to ja robię te zwoje takie miedziane na rury. To dlatego nie ma. Ale dobra, pokażę wam teraz, jak wygląda nowa fabryka aluminium. Jest przy okazji jedna nowa linia kolejowa zrobiona. O! A może póki co to się przejedziemy, bo widzę, że właśnie pociąg przyjeżdża w tej chwili. Przejedziemy się... Kurde, zawracaj! Szybko!
Jak to jest? Musimy to w ogóle wypróżnić, bo bez tego mi się paliwo nie produkuje. Czy ja zdążę na pociąg? Zdążę na pociąg. Przejedziemy się, słuchajcie, pociągiem na ropownik, bo miałem pokazać, ale nie pokazałem jeszcze. On tutaj już jeździ elegancko z czterema wagonami pełnymi. Widzę, że dwa się tutaj nie chcą nawet rozładować, bo pewnie tutaj jest pełno w tych magazynach, nawet na stacji. Bo z tego chyba nic nie robię. Z tych pierwszych dwóch wagonów ja chyba robię wyłącznie paliwo do tych elektrowni tutaj. A dwa tylne wagony są w jakimś tam stopniu wykorzystywane. Wszystko weszło? Czy to było pusto? O, nie gadaj. Kurde. Dobra, czyli będę musiał troszeczkę chyba to przełączyć, żeby na przykład z trzech wagonów szło tam. Bo widzę, że tej ropy to możliwe, że całą ropę wykorzystuję, która tu jeździ. No, tor tutaj powstał, jest taki w miarę równy. To jeszcze chyba na poprzednim odcinku to już było gotowe, tylko że po prostu mówię, nie przejechałem się, bo akurat pociągu chyba nie było, także teraz się przejedziemy tam i nazad. 120 na godzinę, potem jak się jedzie w dół, to trochę przyspiesza. Fajnie, że zaraz będzie ciemno akurat, także znowu zaczynam odcinek akurat w nocy. Super. Tutaj jeździł sobie ten pojazd, nawet są jeszcze strzałeczki. On gdzieś jest po drodze tutaj utknięty, widać go tutaj, jest ciągnik na radarku na górze. No ale on gdzieś tam utknął bez paliwa i sobie tam stoi i już obrósł w mech i tak dalej, już wiecie. Na razie nie ma za bardzo konieczności. Tam stoi. Na razie nie ma go, niech se stoi, <laughs> niech sobie stoi. Trochę takie smutne to jest, o tak sobie stoi, taki porzucony. Teraz pociągiem jeździ trochę więcej i szybciej tej ropy, także jest fajnie. No bo do ciężarówki to bym musiał to najpierw pakować, a potem to rozpakowywać na miejscu. I to znowu też wykorzystuje plastik na kanisterki. Te kanisterki by trzeba było puste wozić z powrotem. Także nie ma za bardzo sensu robienie czegoś takiego. Dlatego była decyzja o budowie linii kolejowej. Naftownik się jako tako nie zmienił tutaj za bardzo. Dwa kiwony sobie tutaj stoją jak stało, to jakaś skrzyneczka jest. Halo, dzień dobry. Ja sobie to wezmę. Dwa kiwony stoją jak stały, tylko że tutaj nie ma już nic w środku. Nie ma tutaj też elektrowni, bo prąd normalnie teraz jest elegancko przenoszony po prostu przez tor. No, także tutaj teraz troszeczkę mniej rzeczy po prostu jest. Stację ciężarówek zostawiłem, na razie niech se stoi. Jeśli nie woła, to niech stoi. No i tak by to tutaj wyglądało. Wsiądę sobie tu z powrotem i teraz sobie pojedziemy z powrotem. I potem mamy jeszcze drugą linię kolejową do obczajenia, bo jak sobie spojrzymy na mapę, to ja boksyt biorę stąd. Znaczy właściwie to on jest tutaj troszeczkę wyżej, tu jest gdzieś ten boksyt na tej górce. No i właśnie stamtąd go kopię. No i tutaj jest też linia kolejowa taka ładna nad wodą.
Tu akurat pociąg jeździ. Tam jeździ pociąg w konfiguracji push-pull, bo się <laughs> okazało, że się da takie coś po prostu robić. Nie trzeba robić pętli na końcu. Możliwe, żeby to zadziałało nawet tylko z jedną lokomotywą z jednej strony, ale na wszelki wypadek tam są dwie. Jedna z przodu, druga z tyłu. Prawdopodobnie trochę więcej prądu to pożera, no ale jak może pamiętacie, mam elektrownie jądrowe 4, które się nudzą i mam nadmiar paliwa do nich. Ostatnio sprawdzałem, to tam po kilkadziesiąt było prętów paliwowych w środku. Podejrzewam, że teraz po wczorajszym live'ie, który trwał znowu 5 godzin, to podejrzewam, że tego paliwa jądrowego tam się nazbierało tyle, że już na taśmach stoi i jest wybitnie pikantne powietrze w okolicy. Także niedługo będzie do Kekowic przyjeżdżał pociąg pewnie, gdzie ostatni wagon będzie też pełny prętów paliwowych. Także <laughs> będzie trzeba zamykać okna, jak pociąg będzie przyjeżdżał. Nie wiem, ale mam zapas w każdym razie paliwa chyba do końca już życia. Co może nie być takie długie, tak jak patrząc na ostatnie sytuacje. Nieważne. Ważne jest to, że przyjechaliśmy. Ja sobie tutaj pozwolę wyskoczyć jakoś może, bo to nie muszę sobie tam, nie muszę tam jechać na stację, także tego. Tutaj sobie podlecimy jakoś. No i teraz skorzystamy z Super Ruu, czy tam tych turbo, jak to się nazywa znowu? Super, hyper tubów. O, hypertubek. To tego tutaj, o. Hypertubek. Polecimy sobie tutaj bezpośrednio teraz do takiego pokoiku, gdzie wszystkie rury się schodzą do kupy. Ja nie wiem, czy to pokazywałem już wcześniej. Możliwe, nie wiem. Tutaj. Niestety nie ma w grze takich tabliczek, ani jakichś takich tekstowych, ani takich rysowanych jak w Raście. I trochę szkoda. Jest niby tam, można by było sobie tutaj nadajnik postawić, ale to nie widać na tym nadajniku tekstu takiego w grze tutaj bezpośrednio, tylko na górze, na tym pasku dopiero. I to nie jest to. I to syf zrobi na mapie i w ogóle bez sensu. W każdym razie tutaj jedziemy tam właśnie do tych elektrowni z paliwem, gdzie są. Tutaj lecimy sobie do tego mojego jakby domku, tutaj lecimy sobie w sumie nie wiem gdzie. <laughs> Tutaj się gdzie leciało? A, tutaj gdzieś tam, tak mniej więcej w środek, z tego nie korzystam. Bardziej korzystam z tego tutaj, bo tutaj się leci właśnie do fabryki tego aluminium. Z tym, że jeszcze jedna rzecz, może zauważyliście, przed chwilą tu przejechał pociąg. Tutaj jeszcze jeden pociąg zapierdziela teraz stamtąd. On ma stację tu zaraz niedaleko, w tym miejscu. Kwarcownica. Tutaj na górze jest kwarc. Kiedyś już tam kopałem nawet ten kwarc tymi takimi przenośnymi górnikami. No i w tej chwili tutaj kwarc EIC Kwarcow przyjeżdża sobie tutaj, bo tutaj jest EIC Czerenkow, akurat jeździ tutaj przez Uranicę, Zdrój, Czarnobyl i tutaj do Ignaliny docelowo, także tu jest EIC Czerenkow. Tutaj sobie jeździ EIC Kwarcow.
A tutaj to się chyba jeszcze nie nazywa w ogóle w żaden sposób, ale właśnie jedzie tutaj, także wypadałoby się tam już udać powoli. To jest chyba Tarła. Wsiądziemy sobie w ten obciąg tam. No i sobie podjedziemy, pokażę wam, jak wygląda ta trasa tutaj. No, także tak. Tutaj zaraz są te fabryki piękne, masne aluminium i kwarcu, tylko to tak jest potrzebne, bo z kwarcu się też robi tę krzemionkę, która jest potrzebna tam razem z tym tlenkiem glinu, czy z czymś tam potem, czy fragmentami aluminium. W każdym razie, żeby robić z tego te sztabki. No, do dostawy boksytu akurat przyjeżdża pociąg, ja se do niego wsiądę, a jak wrócimy, to wam pokażę tutaj jeszcze tę fabryczkę. Teraz sobie wsiądę, żeby pociąg nie uciekł, kurczę. Może sobie wsiądziemy do lokomotywy tutaj z tej strony. Tutaj jeżdżą tylko dwa wagony, więcej nie trzeba. Ja nie wiem, czy on się w ogóle pełny rozładuje, czy nie. I pewnie na... O, pusto jest na taśmach, kurde. Żeby się nie okazało, że ja tu jeszcze trzeci wagon muszę wstawić. Halo. Ile tu w ogóle przyjechało tego towaru? Halo, poka mnie to jeszcze. Poka mnie to. Nie ruszasz tak dynamicznie. To jest pełno, dobra. Jest pełno, także spoko. Pełne wagony przyjeżdżają, także dobrze wiedzieć, że tam ta kopalnia ogarnia temat. No i tutaj docelowo będzie linia dwutorowa. Kto to był ten dwutorow? Nie mam pojęcia. Linia dwutorowa dlatego, że tym drugim torem będzie sobie docelowo jeździł kiedyś może pociąg z ropą, bo tam jeszcze akurat zaraz przy tej kopalni, czy nie przy kopalni, tylko przy tej stacji kolejowej, jest po drugiej stronie kawałeczek obok kilka złóż ropy. No i ten drugi tor jest właśnie po to, żeby sobie ropa szła. Jak już budowałem tory tutaj, to zbudowałem linię dwutorową. Tutaj wyszło w miarę równo, bo jest na tej samej wysokości z okazji tego, że tutaj jest woda i jest dość, dość płytko, także linia jest całkiem ładna. Mówiłem wam, że ta gra jest ładna. Nie wiem, ładna gra. W sumie taka nawet całkiem ładna. No i jest taka fajna, długa linia. No tam trochę się może gdzieniegdzie tor krzywi, ale w porównaniu do tej mojej pierwszej linii, która idzie tam na te całe elektrownie atomowe, no to to jest troszeczkę równiejsze <laughs> jednak. No i na tej wysepce tutaj obok, znaczy na tych wysepkach właściwie gdzieniegdzie, są złoża ropy. Natomiast tutaj jest stacja i załadunek boksytu. Ja sobie pozwolę, może słuchajcie, wyłączymy sobie autopilota w tym pociągu. Wsiadaj, no, to nie jest wsiadaj, tu jest wsiadaj. Nie rozładował się cały i tak. Czemu się nie rozładował cały tak swoją drogą? Nie wiem. Dobra, słuchajcie, wyłączymy tutaj na chwilkę autopilota, żebym ja zdążył tam na górę sobie ładnie podejść. Proszę mi nie uciekać, ok? Jak coś pliska. No. I tam na górze, tu jest taka dosyć potężna wieża, gdzie jest taśmociąg, który idzie sobie w dół i gdzie jest rura, żebym nie musiał skakać ani chodzić po schodach. Także jest ta hipertuba też. Także tyle dobrze, że nie muszę tutaj sobie skakać, ani latać, ani wchodzić po schodach, bo to jest dramat był.
No, były tutaj różne przygody z budową tego, ale końcowo udało się zrobić, no i jak widać jest. I da się bardzo fajnie, szybciutko przetransportować się na górę. Czy tutaj jest, może akurat do góry nie aż tak szybko, no ale na pewno szybciej niż jakbym wchodził po schodach, no to na pewno. No i tutaj taki fajny czerwony las na szczycie tego. Tutaj jest kopalnia, pan górnik i zaraz zaczną na mnie pluć pewnie. Zaraz będę opluted, a nawet nie, chyba się jeszcze nie zrespili. Ale tutaj się respi zawsze czterech tych takich, te takie beboki, które plują i one tak bardzo plują, to są te wzmacniane, także <laughs> super. No, jak widać kopie, taśma idzie, także fajnie, teraz sobie zlecimy w dół, to już potrwa dużo szybciej. Zaraz zobaczycie, jaki śmieszny jest efekt na końcu, <laughs> jak się wystrzelę z tej ruły. Fum. No, także mogę polecieć bardzo daleko. Ja sobie tutaj aż tak daleko nie będę leciał, <laughs> pozwolę sobie tutaj zatrzymać, ale ja mogę przelecieć tam spokojnie na koniec mapy tutaj teraz. Takiego szwungu tutaj mam, że łomatko. Dobra, tutaj sobie odpalimy z powrotem autopilot i lecimy na dostawę boksytu, potem już sobie będzie jeździło samo. No, teraz mógłbym nagrywanie zapauzować i niedługo będzie już taka możliwość, bo się przerzucę chyba na Slobsa i bodajże tam jest możliwość pauzy w nagrywaniu i teraz by to było dobre, żeby to zrobić, jak ja dojadę do celu, ale teraz na razie jeszcze tego nie mam, bo jeszcze mi się nie chciało to instalować, więc chwilowo jeszcze niestety, ale musimy przycierpieć, możecie sobie przewinąć albo przyspieszyć, chociaż pewnie wszyscy oglądają te filmy i tak przyspieszone, tak 1.5 prędkość to tak pewnie przeważnie większość z was ma. Także fajnie, mówiłem wam, że ta gra jest ładna. Mamy właśnie wschód słońca najprawdopodobniej. Czy tak to wygląda? Wow. Tak, to jest zdecydowanie wschód słońca. Ta gra jest ładna, ja nie wiem, czy wam mówię? Kurde. Możliwe. Zaraz dojedziemy. Tu jeszcze jest ślimak po drodze, ale jeszcze mi się go nie chciało sprzątać stąd, tak szczerze powiedziawszy. Niech sobie stoi. Mam tych przyspieszajek troszeczkę w zapasie, więc spoko. Tu możliwe, że trzeba będzie przyspieszyć jeszcze tę pompę z wodą. Jest taka opcja. Ale pewny nie jestem. Dobra, niech to sobie tutaj... Ja se tu wysiądę. Słuchajcie, i zobaczę jeszcze raz, ile tutaj jest tego towaru. Tu jest prawie pełno. Czemu tu jest prawie pełno? A jest na taśmie tutaj sporo tego. Jak pociąg przyjeżdża, to wtedy po prostu z tego nie wyjeżdża nic na taśmach. Dobra, to już wszystko jasne. Jaki tu jest przepływ? 120 na minutę. Czyli widzę, że tyle, ile nam tam ta pompa jest w stanie wyrzucić. Ja nie wiem, czy tego nie trzeba będzie przyspieszyć troszeczkę. Tej pompy. No zdecydowanie, tu wody nam brakuje po prostu. Kurde, balans.
Dobra, słuchajcie, możemy zrobić... Czy ja... No właśnie, możemy zrobić pompy? Ja bym zrobił pompy. Nie, bo nie mam wirników. Świetna sprawa. Wirniki są tam w fabryce. Dobra, słuchajcie, polecimy sobie. Polecimy sobie. Jak ja tutaj tę wodę najpierw dostarczę, żeby tego aluminium się robiło troszkę więcej, to wtedy pogadamy. A tu sobie przelecę dosyć żwawo. No, tutaj jest ta druga stacja, którą przywożę kwarc, to już mówiłem. Ten tor tam jest w ogóle wybitnie przerżnięty przez te fabryki, on tam sobie potem tyłem idzie. Przejeżdża pociąg przez 4 taśmociągi z rzeczami, tak po prostu przenika przez nie, ale no hej, dało się zrobić, to się dało, no w czym problem? Ja nie widzę problemu naprawdę. No, tutaj już też taki gąszcz taśmociągów, który sobie jeździ między jedną fabryką a drugą, jeszcze te rury, to wszystko, jeszcze tor, te pociągi, także no jest tutaj coraz większy chaos. Większość rzeczy sobie przypomniałem, co gdzie jest. Teraz zobaczymy, czy ja trafię po wirniki. Wirniki są na pewno piętro niżej. Ciekawe, czy w ogóle jakieś są tak w zapasie. Tup, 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 tutaj. I tu będą chyba nie wirniki, tylko stojany. To wirniki będą w pomieszczeniu obok. Obok, czyli tutaj. Halo, dzień dobry. Nie, tu są silniki. No to nie trafiłem. No to jeszcze w następnym. Nie. Tu są wzmacniane płytki. Nie, te wirniki gdzieś chyba są jeszcze wcześniej magazynowane, czyli jednak nie znalazłem, ale mogę sobie wziąć stąd tutaj setkę, tutaj setkę i to mi na razie wystarczy. Trochę będę potrzebował wrzucić tam potem na tę produkcję stali, na ten ważny cel, chociaż nie jest taki ważny, bo ja stali tak już robię, także ten. Teraz sobie podlecimy to jakoś do góry może. I tutaj już w tę stronę chyba troszeczkę szybciej wychodzi transport, no bo tu jest z górki, a jak się najpierw poleci z górki tą rułą, to potem jest szybciej troszeczkę. A to jest chyba iRocket. Tutaj na antence stoi, bo antenką można się bardzo szybko przemieszczać po mapie, tylko że przemieszczanie jest dość losowe i jest 50% szans na zgon. Także to jest bardzo dobry środek transportu. Ja myślę, że powinni go też w prawdziwości wprowadzić. Byłoby świetnie. Lecimy sobie tędy. O, i tam akurat pociąg jedzie z kwarcem. To ja teraz chyba ze 100, 120 na godzinę zapierdzielam przez tę rułę. I to zaraz rąbnę w ścianę. Dup. <laughs> Dobra, dzień dobry, jestem na miejscu. Tylko najpierw ogarniemy sobie więcej wody. Tutaj też jeszcze ta woda troszeczkę wraca z którejś z tych rafinerii. Ja wam zaraz wszystko opowiem, o co tutaj chodzi. Któraś woda tutaj sobie wraca, ale jej jest mało i tak za mało, także tutaj no te 300 tej wody to jednak by trzeba było chyba ogarnąć. Musimy sobie tylko podejść tutaj troszeczkę do góry, po torach, może po tym torze akurat, żeby mnie pociąg nie przejechał. Zaraz, dzień dobry, witam, co tam, jak tam, panie mechaniku, RP1 poproszę. Gałgan nie zrobił, no.
Najgorzej, zaraz go wrzucę na grupę i napiszę, że jest niedobrym mechanikiem. O, tak zrobię. Jeszcze nie pomachał nawet, kurde, gałgan jeden najgorszy. Dobra, pompa wodna. Tutaj taka. No dawaj, nie jest głęboko. Jak nie jest głęboko? To gdzieś, o. Tu jest głęboko. A tutaj naruszanie obszaru innego obiektu, bla, bla, bla. Dobra, tutaj jest. Okej, no to by było. No i tutaj trzeba po prostu to podłączyć. Tam mamy słup. W sumie można by było... Czemu mam to na dwójce? Czemu konstruktor jest na dwójce? Co tu się porobiło? Niedobrze. Chyba pociąg jedzie. Zgon! Świetnie. Dobra, damy tutaj taki ten wzmacniany słup. Nie potrzebuję tu aż 10, co prawda przyłączy, ale niech będzie. No. I tutaj sobie robimy teraz rozgałęźniczek taki śmieszny. Skrzyżowanie rurociągów. I spróbujemy sobie teraz tak, stąd może podejść jakoś tak. Tylko tak wyżej troszeczkę. Stąd jakoś... Tak trzeba tutaj ominąć. Ach, nie mam betonu, no nie wierzę, że ja pierniczę. Zawsze! Zawsze, kurde, <laughs> jak ja jakieś rzeczy jadę robić, to się okazuje, że nie mam podstawowych, kurczę, części na to. Albo płytek, albo prętów, albo betonu, no. Kurde. Dobra, teraz już mam. Uwaga, tutaj tak. Cyk. Tutaj tak sobie wchodzi. I tutaj jeszcze zrobimy jeden taki rozgałęźnik. Skrzyżowańsko, gdzieś tutaj. Rurę. Cyk. I teraz powinno tutaj ładnie 300 jednostek wody bez żadnego problemu. 300 metrów sześciennych na minutę. To nie takich jednostek, jednostek, tylko to są normalne, uczciwe metry na minutę. A, dobra, to by było gotowe. <clears throat> Zejdziemy sobie tutaj. Ten zjazd w sumie nie jest jakoś wybitnie szybki i tak. Będę musiał jeszcze po beton iść. No i fabryka aluminium. No to jest tak, zaczyna się oczywiście od wody i od boksytu. Woda i boksyt jadą do pierwszej tutaj rafinerii. Właściwie są trzy sztuki takich. Tutaj w środku się tylko przepala kateryt, jak coś, to jest osobne całkowicie. Katerium się tam przepala. Boksyt jest rozładowywany tutaj na taśmy, leci sobie tutaj zaraz pod tą rurą. No i tutaj w tych trzech rafineriach robimy tlenek glinu oraz krzemionkę, tylko że taką symboliczną ilość tej krzemionki. Krzemionka potem ląduje tutaj do pudła, tutaj do tej skrzyni. Razem jeszcze tam z fabryczką krzemionki, która jest robiona bezpośrednio z kwarcu tam wcześniej, także mamy dwa źródła tutaj krzemionki do pudła i potem krzemionka sobie idzie tam dalej. Tak samo tutaj teraz tlenek glinu idzie prawdopodobnie do tej bańki tutaj. Tak, roztwór tlenku glinu ląduje tutaj w tej bani. No i jest rurą transportowany zaraz tutaj obok.
Bodajże tutaj. W tej rafinerii mamy lagi. W tej rafinerii z tego roztworu tlenku glinu oraz z koksu naftowego robimy fragmenty aluminium, tam skrawki aluminium i troszeczkę wody, także ta woda częściowo sobie wraca, ale jej jest dosyć mało też, także to było niewystarczająco troszeczkę, także musieliśmy tam jeszcze te pompy dostawić. Także woda sobie tam jakby wraca. Fragmenty aluminium idą tam dalej taśmą, jak widać, tam sobie znikają, zaraz tam dojdziemy. No i koks naftowy bierzemy sobie z tej rafinerii tutaj. I tutaj robimy z pozostałości ciężkiego oleju ten koks naftowy, a te pozostałości ciężkiego oleju idą sobie takim masnym rurociągiem, tamtędy, tam go widać też jeszcze tam, aż z moich rafinerii tamtych, które produkują plastik, bo one produkują plastik z ropy i jako produkt uboczny jest właśnie ten ciężki olej, który potrzebuję tutaj jako później koks naftowy do produkcji tego. Udało mi się odblokować nawet po drodze alternatywną recepturkę, że zamiast tego koksu naftowego, który tu jest nawet napisany, że jest używany jako mniej efektywny zamiennik węgla do rafinacji aluminium, to tego węgla też już mogę używać, tylko z jakiegoś powodu to węgiel był jako dodatkowa recepturka, a nie ten koks naftowy, ale okej. No, także tutaj skrawki aluminium razem z krzemionką lądują na razie tutaj do dwóch tylko, to są te odlewnie, do dwóch odlewni. Miejsca mamy troszeczkę więcej, żeby w razie czego sobie tutaj to rozszerzyć, produkcję tego, ale póki co na trzy te rafinerie odpowiednia ilość później idzie do tutaj jednej, która robi skrawki aluminium i potem dwa z lekkim zapasem wydajnościowym. Są dwie odlewnie, które produkują sztaby aluminium. Tutaj sobie ładnie jadą, z tej krzemionki też. I potem sztaby aluminium razem ze sztabami miedzi. Miedź z kolei idzie stamtąd, tutaj jest taśma z miedzią, tam jest zaraz po prostu kopalnia miedzi. Tutaj jest zaraz obok jest jeszcze, albo nie, tam chyba, tam, tak, tam jest huta miedzi, po prostu są chyba ze 3, czy tam 4, chyba ze 3 huty, które robią z rudy miedzi, sztabki miedzi, sztabki miedzi, aluminium jadą tutaj i w tym miejscu produkujemy sobie płytki aluminium i one lądują na razie tutaj. Jak widać, jest ich całkiem sporo, niedługo produkcja już tutaj sobie stanie, ja sobie tu jeszcze tego trochę wezmę, potem wrzucę tam do mnie, do bazy, żeby w razie czego mieć takie rzeczy na miejscu, nie musieć tutaj zasuwać. A tutaj się naprodukuje trochę <laughs> tego trochę więcej. No, tutaj obok się robi krzemionka z kwarcu, tak jak mówiłem wcześniej. Jest tutaj całkiem sporo, bo tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jest konstruktorków. I tej krzemionki robią też taki troszeczkę zapas, a ta krzemionka w razie czego jest do wzięcia tam potem ze skrzyni, także jest spoko. Z kwarcu też tutaj przy okazji zupełnie robię jeszcze w trzech takich tutaj konstruktorkach kolejnych. Robię sobie już gotowe kryształy kwarcu. No i z nich jeszcze będzie można sobie zrobić oscylatorki, tylko że to ja bym chętnie zawiózł taśmą jakąś te kryształy kwarcu, W tamtą stronę i tam gdzieś odpalił przy tych tutaj fabryczkach, bo tam bym miał chyba lepiej dostępne płytki zaawansowane, te wzmacniane i coś tam jeszcze jest do tych oscylatorów potrzebne. Także zamiast dwie rzeczy przytachać tutaj, to wystarczyłoby jedną dać tam. Także tak się zrobi, może na jakimś live'ie czy coś. No i tak z grubsza to tak to wygląda. Ściany są porobione, dachy na razie tutaj nie. Bym sobie tu podleciał trochę wyżej, to zobaczycie, jak to z góry wygląda. Proszę bardzo, etapami tak jest w miarę zrobione fajnie, równo i w ogóle są ściany porobione, kable już na ścianach ładnie wiszą, jest miejsce na przyszłe jakieś upgrade'y ewentualnie, żeby więcej dostać. Normalnie drugi sezon się zapowiada całkiem nieźle, ja wam powiem. I wszystko będzie ładnie, równo stało i tak dalej. Także no to by było tyle w tym filmie, taki bardziej zapoznawczy, nic kompletnie nie zrobię. No przepraszam, postawiłem dwie pompy. Także podejrzewam, że tutaj szału nie zrobi, że wam się jakoś specjalnie nie podobają takie odcinki, gdzie ja tylko gadam i latam w kółko. Ale taki update, jeżeli chodzi o to, co było robione na live'ach, także mówię, później sobie zrobimy oscylatorki i coś tu jeszcze zostało właściwie? Nie wiem. Pewnie tak, nie mam pojęcia. Superkomputery się już robią i tak dalej, wszystko jest odblokowane, więc to chyba powoli tyle, także już można się powoli spodziewać tego drugiego sezonu. Nara!